Nie ukrywam, u mnie ze zdrowiem nie jest najlepiej. Oddalam się od tych influencerów i nie czuję takiego, że jak ktoś mnie gdzieś zaprasza, to taka jestem. Ostry, ile zarobiłeś za walkę z Błońskim?
Ja na przykład czuję się jako influencer źle z tym, że jestem influencerem.
Czy ciężko jest ci być z Polą na odległość? Ostry, czy po rozstaniu czajnika i moim miałeś myśl, że może my będziemy razem?
Nie no, poczekaj, no dobra.
Słuchajcie kochani, jest mega ostry, jest Jordan i dzisiaj będą oni odpowiadać na pytania tabu, ponieważ ostatnie pytania tabu były bardzo dawno temu i chcieliście zobaczyć Jordanka i chcieliście zobaczyć Ostrego.
Dzień dobry. Dla mnie nie ma tematów tabu.
Pierwsze pytanie.
No.
No.
Blondynki czy brunetki?
Blondynki.
Zależy.
Ale racjonalnie dla mnie to nie ma znaczenia.
No właśnie to samo chciałem powiedzieć, no.
Ale troszkę bliżej mi jednak chyba do blondynek.
A to widzisz, to ja na przykład kiedyś byłem z blondynkami, w większości wybierałem blondynki, na przykład na randkach też miałem dwie dziewczyny w finale blondynki, ale widzisz, wcześniej mi się podobała ruda, a teraz jestem z szatynką bardziej nawet.
Czy brunetka?
No bo często jest tak, że po prostu wy faceci patrzycie na jakiś taki swój typ, nie? Że sylwetka na przykład taka, włosy takie, oczy takie.
No nie, to ja tak nie mam. Nie no, poczekaj, no dobra.
<laughs> To jest mój typ właśnie.
Kiedy ostatnio uprawialiście seks?
Wtorek. Nie wiem, dwa dni temu.
Dobrze.
No ja wczoraj w samochodzie.
Serio?
Przecież siedziałaś z tyłu.
Serio. I była burza, fajnie było.
Ale ja nie pytałam gdzie, ale dobrze, jak już powiedziałeś. Ja wiedziałam, że z wami będzie trudny dla mnie ten odcinek, bo dla was nic nie jest tematem tabu.
No, no ale co, przecież wszystko jest dla ludzi, no.
Ale dokładnie chcę, żeby nasi widzowie mogli was poznać od tej innej strony.
O!
Ile zarabiacie?
Ja zarabiam tysiąc złotych miesięcznie.
Bierzesz dla siebie, ale zarabiasz...
Chyba no.
No nie zarabiam więcej, no bo biorę tylko tysiaka.
No w sumie tak. Ty zarabiasz pewnie więcej.
No.
Ile ty zarabiasz?
Półtorej. <laughs>
Umówmy się, bo już jeden taki film był robiony, że wy nagrywacie film, ale nie odpowiadacie na pytania, więc jeżeli nagrywamy film, świadomie przyszliśmy na ten odcinek, wiemy, o czym on jest, to rozmawiajmy szczerze i gadajmy o tym tak naprawdę jak jest.
Tak. Szczerze. No.
No to ja powiedziałem.
Ile ty zarabiasz?
Powiedz. Nie wiem, pięć, sześć, zależy jaki jest miesiąc.
A ty ile zarabiasz?
Ja mam, e, na przykład ostatni miesiąc miałam bardzo fajny i mogę to w sumie powiedzieć, dwadzieścia jeden tysięcy.
Gratulacje.
Tak. Ostry, ile zarobiłeś za walkę z Błońskim? I nie chodzi o to, ile ty dostałeś, tylko generalnie ile przyszło za twoją walkę.
Tego chyba nie mogę powiedzieć.
Nie możesz.
No ale mogę powiedzieć mniej więcej przedział. Od pół bani do bani.
Co musi mieć dziewczyna, by zwrócić waszą uwagę?
Mózg.
Ostry, to nie są szybkie pytanka, że masz odpowiedzieć to, co ci przyjdzie na myśl.
No ale... Ja na przykład nie patrzę aż tak bardzo na wygląd.
Czy interesuje cię naj...
Oczywiście, że pierwsze niby wrażenie się robi tym, jak się wygląda. No wiadomo, że nie da się tak w stu procentach, ale nie chcę brać tylko i wyłącznie to pod uwagę, tylko w większości staram się poznać osobę i wtedy ewentualnie decyduję, czy jest wartościowa, czy nie. I nie jest to dla mnie aż tak istotne. Wiadomo, że musi być atrakcyjna dziewczyna. Na całe szczęście mam tą dziewczynę, która jest śliczna, najpiękniejsza na świecie.
Masz też tak racjonalnie, że im jesteś starszy, to mniej patrzysz na wygląd, a to jaki po prostu ktoś jest i jaką masz os- osobowość.
Tak. Tak. No bo czym, czym jesteś starszy, to zależy ci na tym, żeby zbudować taką głębszą relację i na dłużej niż taką chwilową, nie?
To jest dla mnie bardziej... Tak. Tak. No. Ja po prostu czuję, jaki mam vibe z tą osobą i wtedy jakby jest connect.
Wiadomo. Ale macie tak, że jak spotykacie się z kimś, no dobra, ty, Jordan, jesteś singlem, tak mi się przynajmniej wydaje, do tego też przejdziemy. Ty nie jesteś singlem, ja też nie jestem singielką i ja na przykład teraz przy wyborze następnego partnera to miałam tak, że też patrzyłam, dla mnie było bardzo ważne, czy ja widzę się z tą osobą w przyszłości.
No wiadomo, że to jest istotne, tylko to jest mniej więcej etap, mi się wydaje, który przychodzi z czasem, nie? Że to nie jest tak, że od razu patrzysz, o, czy ja z nim będę miała dzieci, czy coś takiego.
Z czasem, no tak. No, wiadomo.
Nie, no ale wiadomo, że już jak jesteśmy w tym wieku, to na pewno patrzymy na to przyszłościowo, no wiadomo, że tak.
Pamiętajcie, że nasze lody są dostępne.
W każdym sklepie praktycznie już dostępnym w Polsce. Więc jak powiesz mi, że nie kupiłeś loda dlatego, że nie ma, to oszukujesz.
Teraz takie pytanie, skoro już gadamy o przyszłości, to czy chcielibyście mieć dzieci? W sensie, czy widzicie, że chcecie mieć faktycznie te dzieci?
Ja bardzo chcę jakby mieć rodzinę, no.
Ale ja widzę ciebie na przykład, że masz rodzinę i widzę też Ostrego. Tylko Ostry byłby takim surowym tatą.
Ciekawe to jest, bo akurat ty jesteś taką mega, mi się wydaje, rodzinną osobą i tak dalej i ja sobie wyobrażam ciebie z dziećmi. Ja gdzieś tam miałem podejście jeszcze parę lat temu, że na pewno nie. Teraz mam tak, że nie wiem, ale ja wiem, że ja bym był dobrym ojcem, bo ja na przykład jeździłem z rodzicami na jakieś kolonie i tak dalej, że opiekowałem się młodszymi dzieciakami. W sumie lubiłem to robić.
No i biłeś ich też czasami.
Też.
<laughs>
Nie, ale jakby mi się wydaje, że bym był spoko tatą.
Ja ogólnie bardzo dużo czasu spędzam z dziećmi, bo też byłem trenerem i mega lubię ten kontakt z dziećmi. Mega mi to jakby sprawia frajdę i takie dziecko potrafi ci poprawić humor w ciągu jednej sekundy, nie? Możesz mieć mega zły humor, przychodzisz, się uśmiechnie, czy coś powie coś śmiesznego i to jest mega fajne, ja to mega lubię, no. Na przykład jakie jest twoje zdanie na ten temat? Bo mi się wydaje, że ty bardzo byś chciała.
Kiedyś bardziej chciałam i w tamtym okresie czasu mogłabym już mieć teraz i w ogóle, ale teraz wiem, że chciałabym jeszcze zadbać o siebie, też jestem w nowej relacji, więc chciałabym poznać przede wszystkim tą osobę i boję się bardzo e, bycia mamą, nie chciałabym teraz, ale widzę się, bardzo bym chciała mimo wszystko, no.
No to mi ja też tak już to dawno widziałem, że ty masz takie już tak.
No chciałabym, żeby mi się ktoś oświadczył, chciałabym się hajtnąć.
Chciałabyś. Przecież już ostry z tą wziął ślub.
Czemu mnie zdradzasz?
Przepraszam.
Okej.
Serio widzę właśnie to, że jestem mężatką, że mam dom, że jestem, wiecie, taką mamą i w ogóle, nie? Tylko wydaje mi się, że ja bym niestety rozpieszczała.
O tak, no na pewno.
No, bo ja sama uważam, że ja jestem przez tatę rozpieszczona.
<laughs>
Wydaje mi się, że mimo wszystko z naszej ekipy najbardziej Wera i Justek.
Bardziej Wera niż Justek, ale Justek też już jest na takim etapie, że on mówi, że mógłby.
Że mógłby, ale Justek nie.
Że jeszcze parę lat dla Justka, że już jest takie, że jakby było to okej, ale tak żeby on chciał realnie, to myślę, że ze trzy cztery lata i że wtedy będzie taki, że okej, kurde, teraz to...
Myślę, że też te oczekiwania Wery też mocno wpływają na niego, że to też...
Jordanku, co z dziewczyną z Tindera?
Mhm. Obiecałem, że pójdę z nią na odcinku na studniówkę. I byliśmy na studniówce, mega była fajna studniówka, super się bawiłem, no ale jakby kontakt się urwał jakby po, po studniówce.
Najgorsze w pracy influencera według was to?
Ja nie jestem influencerem za bardzo.
Ja dopiero jestem jakby na początku tej drogi, więc ciężko mi powiedzieć.
No dobra, no ale...
Fałszywość.
A to ja mam takie, że ten świat jest bardzo zakłamany, że ludzie nie pokazują jakby prawdy, nie?
Oczywiście, w sensie też nie ma co generalizować, że wszyscy tacy są, ale zdecydowana większość to jest fałszywość straszna i to jest ciężkie.
Te, te słowo influencer to ma bardzo złą opinię, nie?
No jakby sami sobie to trochę zrobiliśmy jako środowisko, ale wszyscy są wpychani do jednego wora przez to. I ja na przykład czuję się jako influencer źle z tym, że jestem influencerem, a generalnie nic złego nie robię.
To też są.
Ja nie lubię czasem komuś tłumaczyć, czym się zajmuję, bo to jest takie od razu, że niektórzy patrzą, że jednak influencer się, wiecie, rodzi z tym, że ludzie myślą, że jesteśmy, nie wiem, niewychowani, niekulturalni, patologia,
Patologia.
Wszystko wpłynęło tylko i wyłącznie przez fame i przez te wszystkie dramy, które były dookoła, więc jakby to się przez to wydarzyło.
bananowe. Przez nas. Ja teraz mam zamiar w inną stronę też pójść i pokazywać gdzieś tam takie swoje codzienne życie i właśnie też chcę więcej ludzi zapraszać i z wami sobie tak rozmawiać i tak dalej, ale na przykład teraz nie ukrywam, u mnie ze zdrowiem nie jest najlepiej i też chcę to normalnie pokazywać widzom, żeby widzowie wiedzieli, że też jestem normalnym człowiekiem i też Wiecie, czasem mi się, nie wiem, nie chce wstać z łóżka i tak jak widzowie mają, nie? Bo ja dostaję dużo wiadomości, gdzie dużo osób mi pisze, że po prostu mieli gorszy dzień albo coś takiego, a dzieci patrzą na influencerów jak na po prostu takie, że oni się budzą z uśmiechem.
Idealne życie.
Sam zawód influencer nie jest tak fajny, jak się każdemu wydaje. No.
Tak.
Wiadomo, że ogólnie jest mega dużo plusów i do tego też nie ma co ujmować, ale jakby, że to nie jest taka bańka, że jest aż tak super, jak
Tak.
Idealnie.
wszyscy myślą, nie? Ja na przykład, wiesz, nie pokazywałem tych rzeczy, które dobre robiłem, z racji tego, że ja sobie miałem takie przeświadczenie, że robię to tylko i wyłącznie dlatego, żeby pokazać i żeby sobie wyboostować P R i wizerunek do góry, że robię to tylko i wyłącznie dlatego.
Ty powiedziałeś fałszywość, ja też w sumie uważam, że takie zakłamanie.
Za zakłamany świat, tak.
No ja się z tym też zgodzę, że jednak dużo poznałam i oddalam się od tych influencerów i nie czuję takiego, że jak ktoś mnie gdzieś zaprasza, to taka jestem, że się boję tam iść. Ostatnio z Ostrym o tym gadałam, że byłam na evencie i super ludzie i tak dalej, ale nie potrafiłam z nikim złapać takiej relacji, jak mam z Ostrym, wiecie, no z całą ekipą i takiej bliskiej, takiej, że czuję taki spokój.
Ta relacja u nasza się tworzyła w innych całkiem warunkach, nie? I przeszliśmy też przez takie, no, ciężkie chwile też byliśmy przy sobie, przy tym, no.
No tak, prawda.
Bardzo mało jest takich filmów, w których realnie mówimy o naszych poglądach, o nas ogólnie, bo my dostarczamy rozrywkę, więc ludzie nie wiedzą, o co my przechodzimy, ale ogólnie każdy miał jakieś tam cięższe momenty w życiu.
Tego to jest mój kanał. Tak. No to jak już gadamy też o relacjach, to rada na udany związek to...
Pewno szczerość, bez tego nic nie zbudujesz w ogóle. No wyobraź sobie, że poznajesz nową osobę i ona zaczyna się od takich małych kłamstewek, nie? Jak ja bym tak się zobaczył raz, drugi, trzeci, ciężko by było mi jakby zaufać tej osobie w takich większych rzeczach, nie?
Okej.
Bardzo łatwo sobie zepsuć to zaufanie, a ciężko je odbudować.
Znaczy mi się wydaje, że w ogóle ludzie w tych czasach są tacy mało szczerzy.
No, ale to nie oszukujmy się, że za bardzo oni nie mają na to wpływu. W sensie wiadomo, że każdy może robić tak, jak czuje i zmieniać siebie. Coraz więcej jest środowisk, opinii, ludzi, które szerzą raczej te negatywne emocje i ściągają ludzi na taką pustą, fałszywą, bardzo egoistyczną stronę, a mało emocji.
Ale o! Ostry, czy ciężko jest ci być z Polą na odległość?
Widzisz, no ja nie mam prawa jazdy jeszcze, więc jest ciężej, ale jak zrobię prawko, to uważam, że już będzie w miarę easy. To jest niby godzina, ale jak wiesz, jak jedziesz pociągiem, to masz Uber czy tam komunikacja na stację, pociąg ze stacji do tego, no jakby, że ze dwie godziny w jedną stronę się schodzi. Więc nie jest to jakoś mega problematyczne, ale mi się wydaje, że bardziej ciężkie jest to, że dużo każdy pracuje. Fajnie, mi się wydaje, że sobie radzimy w miarę, pomimo tego, że no nie jest najłatwiej, ale dajemy radę.
Osoba, która najbardziej mnie denerwuje to... Proszę nie mówcie, że ja, bo ja jestem teraz rzadka.
O kurde, no to, to chyba nie odpowiemy sobie nawzajem.
No ja dawno się nie spotkałem z taką osobą, która mnie aż tak mega, mega irytowała. Irytował mnie Skyr na filmie u Artura.
Luis Nazario da Lima.
O no!
To mnie irytował, no ale to ja go nie znam.
No to tak.
Ale czasem tak macie, że oglądacie coś albo spotykacie jakąś osobę i... No nie, no nie da się z nią dogadać.
No tak.
Ja mam wrażenie, że po mnie od razu widać, że ja kogoś nie lubię, bo ja jakieś takie dziwne miny robię.
Yy, no to po mnie też bardzo łatwo wyczuć, bo ja jestem dla wszystkich bardzo miły.
Tak.
Ja ogólnie każdemu daję szansę, ale jak ktoś mi spadnie, to jest koniec po prostu.
Ja też widzę, no wiadomo, że też my mieszkaliśmy ze sobą, ale no widzę, jak jesteś smutny, jak coś się gorszego dzieje, ty pewnie też widzisz, jak ja jestem smutniejsza, to już od razu wyczuwasz taką osobę, że...
No tak, wiadomo. To sekunda i wiesz.
Ja tak mam z Ostrym.
Spojrzysz i...
Ja tylko spojrzę na Ostrego i ja już wiem.
Ja teraz jak przyjeżdżam i przychodzę do Ostrego, to chwilę pogadamy, a potem co się stało?
Ale Julka też ma taką zdolność, że Julka potrafi przez telefon z tobą rozmawiać, gada z tobą czterdzieści sekund i tak, co się stało?
O czymś innym, no.
A ja, nie. A ona, na pewno? A ja, <laughs> Julka.
Ja powiedziałam, że przede mną żadne kłamstwo, wydaje mi się, że się nie ukryje i...
Ale żebyś też nie popadła w to aż za bardzo.
Tak, tak, no. Generalnie ja widzę, wychodzę na terapię, ale ja się czuję u, u Ostrego tak, że ja idę na podwójną terapię, nie? I ja jeszcze jemu opowiadam i potem jak wracam do chłopaka, to jestem już tak wyczerpana tym mówieniem, że jak on się jeszcze mnie zapyta, czy co się stało, to ja już w ogóle nie mam siły.
<laughs>
Co myślicie o O F-ie? Na ten moment, czy widzicie się z partnerką lub partnerem oczywiście, bo to wiadomo jak jest.
A jakie robi treści? Bo na OnlyFansie możesz robić wszystko.
U nas w Polsce OnlyFans jest całkiem inny, bo chodzi tylko jakby o to, że ktoś się rozbiera i w ogóle. Na przykład w Stanach jest tak, że każdy sportowiec ma OnlyFansa.
Kucharze mają, przepisy dają.
Tak, i to jest, i robią, wiecie, takie stricte content, co chcą. A u nas w Polsce jest to naprawdę bardzo uproszczone i nie fajnie to jest.
Mówisz o takich treściach erotycznych.
osiemnaście plus.
No to ja, ja bym sobie nie wyobrażał.
Ja nie ma szans.
No ogólnie jakby tego nie kumam trochę do końca. Gdzieś tam to jest jakiś case dla mnie, który gdzieś do mnie nie przemawia. Można robić biznes na wszystkim, no ale na niektórych rzeczach nie powinno się robić, nie?
Ostry. Czy po rozstaniu czajnika i moim miałeś myśl, że może my będziemy razem?
Że ja i ty? Jak wy się rozeszliście z czajnikiem, to potencjalnie jakby taki gorszy moment, to tak miałem w głowie, że ty może mogłabyś tak pomyśleć, nie?
Aha, to nie, to nie myślałam tak.
Okej. Ja myślałem, że się pytasz, że wy wrócicie do siebie jeszcze raz.
O nie, ale to ciekawe.
No myślałem, że wrócicie do siebie.
Ja...
Moja głowa mówiła, że nie, ale jak wiadomo, emocje wchodzą w grę i tak dalej, no to gdzieś przechodziło mi to bardzo często przez myśl, że w sumie to na pewno do siebie wrócicie.
Ja w ogóle nie dowierzałem temu. Myśmy realnie rozmawiali z Ostrym o tym i on mi to mówił. Ja mówię, że co, że Julka i Czajnik to jest najlepsza para, jaką widziałem, że oni są tacy, zwracam uwagę na takie małe rzeczy w związku, jak tu gdzieś ktoś siebie złapie za rękę, tu się gdzieś pocałuje w czółko i w ogóle. Mówię, że oni są właśnie mega tacy. A Ostry mówi, nie, że coś tu nie gra.
Tak inside'owo tak zdradzę, że jak z czajnikiem postanowiliśmy się rozstać, to wyszliśmy z czajnikiem poza dom i sobie chodziliśmy i gadaliśmy co i jak i tak dalej i wracamy. Justek do mnie z Werą mówią tak, aj bo Ostry was szuka, że nie może was znaleźć, że już był wszędzie, był w pokoju, był na górze, że, że gdzie wy byliście i tak dalej. Poszłam do łazienki, a on był na dachu, a my z dachu mamy wejście do łazienki. Ja nie wiedziałam, że on jest na dachu i wiecie, tam zmywam makijaż i tak dalej, a on do mnie przychodzi i Ostry mnie przytulił. Ja mu nic nie zdążyłam powiedzieć, a on mnie przytulił i już wiedział, kumasz? To było przewalone.
A serio nie wiedziałem, przysięgam, nie wiedziałem o niczym.
No. Zanim my się jakby powiedzieliśmy ekipie, to ja jechałam z Werą na obóz, wtedy co ty już byłeś i ty chyba już wiedziałeś.
No wiem.
I Wera mi zadaje pytanie, no a jak tam z czajnikiem? A ja tak, nie jesteśmy razem, a Wera tak zahamowała i tak, co? Ale ja uważam, że to była najlepsza decyzja, jaką czajnik podjął. Czuję, że odnalazłam siebie, czuję, że ja jestem z taką osobą, z którą bym chciała być w związku i widzę, że czajnik jest szczęśliwy, więc na tym mi też mega zależało, żeby on był szczęśliwy i podoba mi się to, mimo że dużo ludzi właśnie uważa, że to jest mega toksyczne, że my nie mieszkaliśmy ze sobą, że my nagrywamy ze sobą, że ja nie odeszłam z ekipy, nie rozumiem, czemu ludzie w ogóle sądzili, że ja mogę odejść z ekipy w momencie, kiedy ja nie tylko byłam z ekipą, bo byłam z czajnikiem, tylko jakby tworzyliśmy razem tą ekipę.
No boję na tym zyskaliście, nie? Ej.
Uważam, że to mega było dobre.
To właśnie ten case, że realnie jesteśmy przyjaciółmi, to czego ludzie nie wiedzą i mi się wydaje, że znowu się zakrzywiło to wszystko przez perspektywę tych wszystkich ekip i tych grup, które teraz powstają, że my realnie nie powstaliśmy dla biznesu, tylko my się znaliśmy od kilku Kilkunastu lat i po prostu stworzyliśmy coś razem.
Tak. Na jednym osiedlu się wychowali.
My mieszkaliśmy dwieście metrów od siebie, ja dwieście metrów od czajnika, moja mama była wychowawczynią w klasie Julki. Ogólnie znamy się od dziecka, więc nasza historia jest trochę dłuższa, niż wam się wydaje.
Jordan, czy masz dziewczynę? Dziewczyny są po prostu w tobie zakochane.
Nie, nie mam dziewczyny. Ogólnie na tym etapie życia jakby na razie nie chcę, ale jeśli poznałbym kogoś mega fajnego i by mnie strzeliło, to, to wszedłbym w związek, bo ja jestem ogólnie taki bardzo do związku. Bo ja byłem jakby dziesięć lat w relacji, bo byłem tylko w jednym związku, dwa i pół roku jestem singlem i może dlatego, że byłem tak długo w związku, od czternastego roku życia, to teraz chcę jakby dużo przeżyć jako singiel i nie chcę jakby jeszcze wchodzić w relację.
Ostatnie pytanie do was. Czy kiedykolwiek czułeś coś takiego bliższego z ekipą naszą? Generalnie takiej, że to jest taka bliska relacja, bo tu nie chodzi tylko o damsko-męską, chodzi o taką, wiecie, bliską, taką, co ja już z tobą rozmawiałam, taką, że to jest taka już na zawsze, nie? Bo czasem w związkach nie ma co mówić, że jest coś na zawsze, ale uważam, że w przyjaźni można tak...
No, no to ja miałem. To jest z paroma osobami taką relację, nie? Myślę. Nie ze wszystkimi, żeby też nie oszukiwać, ale z paroma osobami mam taką relację, że no nie wiem, co by się musiało wydarzyć, nie? Żeby ona się skończyła.
Też tak mam, no.
Dobra, i teraz to jest druga część pytanka. Czy myśleliście o odejściu z ekipy?
Nie, no ja ze względu na piłkę, no to wy mówiliście, że trochę bym po części odszedł, ale tak, yy, tak ogólnie, no to no nie.
Do mnie ogólnie Freeze pisał, Yoshi, że jestem mega kontentowy i w ogóle, ale nie, no taka decyzja poszła.